Mam pecha, mam farta, mam pecha, mam farta. Ciągle w grze jest ta sama zdarta karta. Mam farta, mam pecha, mam farta, mam pecha. Los się do mnie albo smuci, albo śmiecha. Mam pecha, mam farta, mam pecha, mam farta. Ciągle w grze jest ta sama zdarta karta. Mam farta, mam pecha, mam farta, mam pecha. Los się do mnie albo smuci, albo śmiecha. Pech to gdy wpadniesz w długi, nie będąc zadłużonym, a szczęście, gdy nie musisz być przez życie osądzonym. Pech to złapać gumę, gdy cię goni ważna sprawa. Szczęście to pusta droga, gdy przed tobą jest wyprawa. Pech to złamać serce, słuchając smętnej nuty. Wilk w owczej skórze czeka, by założyć twoje buty. Do fortuny jeden krok, jak mawiał mędrzec stary. Jeden błąd dla człowieka, dla ludzkości to koszmary. Mieć pecha to jak kopać dół i samemu w niego wpadać. Kto pod kimś dołki kopie, ten przestaje się uśmiechać. Pech to nie mieć siły, gdy wróg staje naprzeciwko, ale szczęściem jest nie musieć walczyć z taką glistą. Pechowy limit, gdy obrywasz za cudze winy. Na szczęście każdy radzi, trzymaj fason, bez kpiny. Dość pechowo, być nie w porę w miejscu, to cię zniszczy. Więc ruszaj w swoją stronę, jeśli w tej nie widzisz korzyści. Mam pecha, mam farta, mam pecha, mam farta. Ciągle w grze jest ta sama zdarta karta. Mam farta, mam pecha, mam farta, mam pecha. Los się do mnie albo smuci, albo śmiecha. Mam pecha, mam farta, mam pecha, mam farta. Ciągle w grze jest ta sama zdarta karta. Mam farta, mam pecha, mam farta, mam pecha. Los się do mnie albo smuci, albo śmiecha. Jakie to szczęście, gdy masz co na ząb położyć. Zjadam słowa, żygam wersem, gdy los chce mnie upokorzyć. Mam dylemat, gdy patrzę na ten świat szeroki. Nie wiem, czy śmiać się, czy płakać, jakbym miał dwa widoki. Jeśli życie jest czarne, to ja zapalam światło. Zakładam jasne myśli, by nie było tak szaro. Szczęściem są proste chwile, gdy nic cię nie uwiera. Pogadałbym z fortuną, lecz ona mnie unika teraz. To nie czterolistna koniczyna, ani podkowa. Prędzej rozum w twej głowie niż szczera rozmowa. Szczęściem jest spokój, gdy ucichną wszystkie głosy, ale pech, gdy w tej ciszy słyszysz własne niepokoje. Jakie to szczęście, gdy zostawią cię w spokoju. Ciepły deszcz zmyje troski lepiej niż woda z uboju. Mój każdy wers sprawia, że prawda się budzi. Tak to już jest, gdy masz i pecha, i szczęście do ludzi. Mam pecha, mam farta, mam pecha, mam farta. Ciągle w grze jest ta sama zdarta karta. Mam farta, mam pecha, mam farta, mam pecha. Los się do mnie albo smuci, albo śmiecha. Mam pecha, mam farta, mam pecha, mam farta. Ciągle w grze jest ta sama zdarta karta. Mam farta, mam pecha, mam farta, mam pecha. Los się do mnie albo smuci, albo śmiecha. I tak się kręci, i tak się plecie. Raz na wozie, raz pod wozem na tym świecie.
I tak się kręci, tak się plecie. Raz na wozie, raz pod wozem na tym świecie.